Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Hej, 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 witamy Was ponownie w Kujawsko-Pomorskiej e-Szkole. W tych zajęciach przenosimy się bezpośrednio do Golubia Dobrzynia. Będzie historia opowiedziana przez pana Szymona Wiśniewskiego. No i właśnie historia o dawnych czasach, o rycerzach i o turniejach rycerskich. Zapraszamy Was do obejrzenia.
Witamy na pierwszej nietypowej lekcji w ramach Kujawsko-Pomorskiej e-Szkoły. Tym razem nie jesteśmy w studio, nie jesteśmy w naszej klasie, ale jesteśmy w terenie. Za moimi plecami widzicie Golubski Zamek, miejsce historyczne, miejsce związane ze średniowieczem, z Anną Wazówną oraz z turniejami rycerskimi. To właśnie w Golubiu w XX wieku odrodziły się turnieje rycerskie. Kilka słów o turniejach rycerskich. Jak do tego doszło, że rycerze zaczęli ze sobą walczyć, zaczęli ze sobą się zmagać. Otóż początki turniejów rycerskich to jest wiek XI, to jest Francja. Wówczas właśnie władcy Francji, władcy Flandrii, królowie Anglii postanowili rywalizować, postanowili ćwiczyć swoje wojsko, postanowili sprawdzić swoich rycerzy, czy w czasie pokoju także są zdolni do walki. Pierwsze turnieje rycerskie polegały na tym, że dwie drużyny stawały w szranki, dwie drużyny walczyły ze sobą na określonym polu, na określonym miejscu. Walka ta polegała na tym, aby pokonać przeciwnika, aby pochwycić jeńców, aby zdobyć zbroje, aby zdobyć konie, aby zdobyć jeńców, za których następnie żądano okupu. Tak wyglądały pierwsze turnieje, to były mini bitwy. Tak naprawdę nie ginęli wówczas ludzie, chociaż zdarzały się także ofiary śmiertelne. Z czasem w kolejnych wiekach turnieje rycerskie polegały na tym, że rywalizowali ze sobą dwaj rycerze. Rywalizowali konno, kto pierwszy tego przeciwnika zwali z konia. Następnie rywalizowali pieszo, używając różnego rodzaju broni.
Turnieje rycerskie w średniowieczu były potępiane przez Kościół katolicki. Księża, duchowni uważali, że turnieje rycerskie są niepotrzebne, że jest to przejaw pychy, że jest to przejaw grzechu właśnie rycerzy średniowiecza. Również w Polsce odbywały się turnieje rycerskie. Według źródeł, według historyków, pierwszy turniej rycerski odbył się na Śląsku w 1243 roku. Najsłynniejszym rycerzem średniowiecznej Europy był Zawisza Czarny. Polski rycerz, który w wieku XV osiągnął bardzo wiele sukcesów. Był jednym z najlepszych rycerzy turniejowych. Zawisza Czarny to postać, która zapisała się w naszej historii jako żołnierz, który walczył w bitwie pod Grunwaldem, który reprezentował naszego króla na soborze w Konstancji. Wiek XX to czasy, kiedy turnieje rycerskie ponownie odradzają się. Pierwszy turniej, nowożytny turniej rycerski, odbył się w 1977 roku właśnie na terenie Zamku Golubskiego. W miejscu, w którym dzisiaj jesteśmy, zaczęły odradzać się turnieje rycerskie. Za osobę, za twórcę turniejów rycerskich w XX wieku uważany jest Zygmunt Kwiatkowski, wieloletni kasztelan Zamku Golubskiego. Turnieje rycerskie cały czas odbywają się co roku, nie tylko w Golubiu. W Golubiu się zaczęło, ale w kolejnych miejscowościach także w kolejnych latach zaczęto organizować turnieje rycerskie. Malbork, Golub to są miejscowości, gdzie odbywają się najsłynniejsze, największe turnieje rycerskie. Specjalnie na naszą lekcję przybył dzisiaj Zawisza Czarny XXI wieku. Rycerz, który walczy na Zamku Golubskim, pan Marcin Szynkiewicz. Panie Marcinie, zapraszamy na naszą lekcję.
Witam, panie Szymonie, w takim pięknym i zacnym miejscu przed naszą golubską warownią.
Witam.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Tak, staję w turniejach rycerskich, nawiązując do naszej historii.
Panie Marcinie, wiem, że rycerstwo, średniowiecze, husaria to jest pana pasja. I mam pytanie właśnie, jak wyglądało kiedyś, jak wyglądały kiedyś turnieje rycerskie, jak wyglądają dzisiaj?
A turnieje rycerskie kiedyś wyglądały inaczej niż te turnieje organizowane tutaj na Zamku Golubskim. Były o wiele bardziej brutalniejsze. Zaczęły się gdzieś na przełomie X-XI wieku, gdzie organizowane były gry, bo tak były nazywane, ale w tych grach można było i życie swoje stracić, bo walczono na broń ostrą w pierwszych turniejach rycerskich, gdzie ścierały się dwie, trzy załogi organizowane przez jakiegoś bogatego możnowładcę, któremu pewnie gdzieś tam z nudów między wielkimi wyprawami chciano sprawdzić swoją sprawność fizyczną i takie właśnie turnieje organizowano. Potem oczywiście turnieje stawały się, chciano ponosić jak najmniej ofiar w takich turniejach, więc pojawił się gdzieś bohurt, gdzie walczono już stępioną bronią. I potem w XIII-XIV wieku zaczęto do turniejów wstawać właśnie konno. Wytyczano już place turniejowe przed warowniami. Pojawiły się właśnie szranki, wzdłuż których rycerze kruszyli kopie między sobą. I tak właśnie wyglądało to. I w dalszym ciągu to ewaluowało i dziś możemy zobaczyć próby nawiązywania do historii, zarówno kruszenia kopii, czyli tych rycerzy ciężko zbrojnych, jak również próby zręcznościowe, które pokazują cały kunszt jeździecki i sprawność fizyczną takiego rycerza. A i trzeba pamiętać, że w historii również ta lekka jazda odgrywała bardzo, bardzo znaczącą rolę.
Panie Marcinie, a dzisiejszy turniej na zamku w Golubiu z jakich konkurencji się składa? Co rycerze, zawodnicy muszą tutaj pokonać, muszą wykazać się jakimi umiejętnościami?
No tak, ano turniej w Golubiu-Dobrzyniu składa się z czterech konkurencji, które na całą Polskę są znane. Czyli jest to uderzenie w Saracena, to jest konkurencja numer 1. Ten oto Saracen ma takie ramię, na którym trzyma tarczę i kopią, jadąc w pełnym galopie, trzeba w tą tarczę uderzyć, tak żeby Saracen obrócił się dookoła i tak żeby uciec przed zawieszoną z drugiej strony obciążeniem, które może uderzyć nas w głowę.
Może nas trafić.
To jest konkurencja numer 1. W konkurencji numer 2 zbieramy, nanizamy jeden pierścień zawieszony na drugim ramieniu tego Saracena. Kopią jest to pierścień o średnicy 10 cm. Również wykonujemy próbę w pełnym galopie, jak również dwie pozostałe. W trzeciej próbie sprawdzamy sprawność władania jeźdźca lancą, za pomocą której podnosimy chusteczkę 10 na 10, białą chusteczkę z ziemi tą lancą. Jest to niesamowicie loteryjna dyscyplina.
W pełnym galopie trzeba trafić.
Tak, w pełnym galopie. To, czy my trafimy w tą chusteczkę, czy nie, zależy od miliona różnych innych składników, czy podłoże jest suche, czy mokre, czy trawa jest krótka, czy długa, czy jedziemy szybkim galopem, czy wolnym. Więc jest to bardzo duża loteria. No i ta ostatnia próba, najbardziej widowiskowa, to jest zbieranie 5 pierścieni zawieszonych na wysokości około 25 cm do 30 cm nad ziemią, właśnie taką repliką miecza.
Czyli tak naprawdę osoba z zewnątrz nie jest w stanie wykonać tych wszystkich konkurencji, trzeba się do nich przygotowywać. No i tutaj chciałem się dowiedzieć, jak często pan trenuje, jak wygląda przygotowanie właśnie do takiego turnieju rycerskiego, czy z marszu, z biegu pan, że tak powiem, z pracy przebiera swój garnitur i wskakuje w strój rycerski, czy jednak tu są przygotowania się odbywają?
Z marszu i biegu to codziennie odwiedzam moje koniki, nasze koniki, bo na co dzień ten trening trzeba zacząć od takiego najniższego stopnia, czyli trzeba dbać o swoje zwierzęta.
Aha.
Dbać, karmić, oporządzać je na co dzień, przebywać z nimi jak najwięcej czasu, tak żeby one nabrały i zaufania, i żeby nawiązała się jakaś więź między właśnie tym koniem i jeźdźcem. Wtedy to właśnie nam procentuje w turniejach rycerskich.
Czyli zwykły koń tak naprawdę no, nie nadaje się do takich walk turniejowych, również musi być odpowiednio przygotowywany.
Myślę, że zwykły koń wzięty z galopu, z pastwiska, nie nadaje się. Tutaj też musimy zadbać o psychikę tego konia, o to, żeby w prawidłowy sposób przygotować go do tych wszystkich innych bodźców, które tutaj na niego działają, czyli te szeleszczące flagi, te zawieszone banery, osoby, strzały, czyli ostrzelanie konia. To trzeba robić bardzo wolno. Taki proces pewnie trwa kilka lat, żeby takiego konia w taki sposób przygotować, żeby turniej rycerski, w którym on weźmie udział, był dla niego przyjemnością i formą zabawy, a nie karą za to, że jego jeździec chciałby zrobić sobie przyjemność i wystartować w takim turnieju.
Rozumiem. Oprócz umiejętności fizycznych i dobrego konia przygotowanego, rycerz, który brał udział i bierze udział w turniejach rycerskich, również musi mieć odpowiednią zbroję. Tutaj w ręku widzę, Marcin, masz specjalny hełm rycerski. Ile waży cała zbroja, uzbrojenie, które na sobie nosisz w trakcie turnieju rycerskiego? Jak to wyglądało kiedyś i czy ten strój rycerski dzisiaj tak naprawdę też wygląda tak samo jak kiedyś, czy to troszeczkę już wygląda inaczej?
Powiem tak, powiem jak to było kiedyś. Taka zbroja to ważyła powiedzmy, że około 100 kg, a ważyła i więcej. Była wykonana z bardzo grubej blachy, tak żeby ochronić rycerza stającego do turnieju. Bo zbroje turniejowe to nie zbroje bojowe, tak? Zbroja bojowa miała służyć takiemu rycerzowi gdzieś na polu bitwy. Ona nie musiała do końca lśnić, nie musiała być taka wychuchana i wygłaskana, jak zbroja turniejowa, w której ten rycerz mógł się pokazać przed publicznością, przed białogłowami, które na dworze żyły, aczkolwiek musiał on z tej potyczki wyjść bez kontuzji. Dlatego zbroje turniejowe były o wiele, wiele bardziej skomplikowane już w samej swojej budowie, tak żeby każdy najmniejszy fragment ciała zabezpieczyć przed potencjalną kontuzją. Ten hełm, który to jest hełm mój turniejowy od mojej zbroi, to jest żabi pysk, kopia hełmu, no późny XV wiek, już bardzo, bardzo, bardzo bezpieczna, zasłaniająca całą twarz aż do linii oczu, gdzie Proszę sobie wyobrazić, że tak naprawdę oczy jeźdźca czy rycerza są gdzieś na tej wysokości. Tak naprawdę prawie nic.
Czyli za dużo też nie widzimy tak naprawdę.
Siedząc wyprostowanym na koniu nie widzimy nic. Dlatego turnieje, które się odbywały kruszenia kopii, zazwyczaj odbywały się w wytyczonych do tego tunelach, gdzie podprowadzano korytarzach, gdzie podprowadzano takiego rycerza z jednej strony i puszczano go. Ten koń biegł, rozpędzał się, takie szranki miały nawet do 40 metrów. W momencie uderzenia kopii rycerz się pochylał, tak, odsłaniając sobie wizję i możliwość zobaczenia rycerza najeżdżającego go z drugiej strony. Samym odruchem obronnym każdego z nas jest uniesienie głowy do góry. W tym momencie, kiedy jeździec uderzał lancą z drugiej strony, tarczę, którą ma się przytroczoną na lewym ramieniu, automatycznie zabezpieczamy twarz, oczy przed uderzeniem, przed drzazgami powstającymi ze złamanej kopii.
Czy często na turniejach rycerskich dawniej ginęli właśnie w tej konkurencji rycerze, czy lance właśnie wbijały się w twarz, czy takich ofiar było dużo? No dzisiaj rozumiem, że turnieje już są bezpieczne, nie dochodzi do takich wypadków, ale wcześniej pewnie te przypadki się zdarzały i to pewnie dość często.
Powiem tak, że nawet w czasach teraźniejszych bardzo łatwo policzyć czasami uderzenia, które nie zostały trafione w tarczę, bo mimo tej zbroi każde uderzenie to jest jeden siniak, więc łatwo to przeliczyć w domu, zdejmując z siebie odzież, ile razy oberwałem nie w tarczę, tak? I w dzisiejszych czasach i na pewno w tych czasach odległych zdarzały się wypadki i zdarzają się do tej pory, że jednak ta drzazga ze złamanej kopii potrafi czy wejść pod jakąś blachę, czy wejść pod jakiś pasek, przebić nam przeszywalnicę, wejść gdzieś pod tą kolczugę, pod sukienkę. Także jestem przekonany, nie wiem ile było przypadków śmiertelnych w trakcie takich turniejów, musiały być na pewno. W dzisiejszych czasach no, nie słyszałem o żadnym śmiertelnym przypadku w trakcie turnieju kruszenia kopii, aczkolwiek do kontuzji dochodzi prawie zawsze.
Rozumiem. Marcin, wiem, że oprócz tego, że zajmujesz się właśnie walkami turniejowymi, rycerskimi, jesteś również członkiem chorągwi husarskiej województwa kujawsko-pomorskiego. Jakbyś mógł przybliżyć właśnie naszym widzom, uczniom, co to takiego jest ta chorągiew? Czy husaria faktycznie dzisiaj w XXI wieku również istnieje? Przecież jest to formacja, która odnosiła sukcesy w wieku XVII, największe bitwa pod Wiedniem, Kłuszyn czy Kirchholm, a tu się okazuje, że husaria funkcjonuje również dzisiaj.
Ano tak, bo husaria to chluba oręża polskiego, to wielka nasza duma narodowa i okazuje się, że w Polsce jest więcej pasjonatów właśnie tego okresu, złotego okresu Rzeczypospolitej.
Kiedy to właśnie między innymi dzięki husarii byliśmy potęgą w Europie, gdzie unikano starć na polu bitwy, gdzie samo słowo, że husaria pojawiała się na polu bitwy, inni władcy uciekali, nawet nie chcieli stawać do boju z tą husarią. I dzisiaj jest wielu pasjonatów w Polsce, bo takich husarzy, rekonstruktorów husarii jeżdżących jest ponad 100. Są oni zorganizowani w różnych stowarzyszeniach, chorągwiach. Ja jestem dumny z tego, że mogę być członkiem właśnie Stowarzyszenia Chorągiew Husarska Województwa Kujawsko-Pomorskiego, gdzie patronatem naszej chorągwi jest właśnie pan Piotr Sauberski, marszałek województwa. Nawiązujemy do tych złotych naszych dziejów. Na co dzień każdy z nas ma swoją rodzinę, swoją pracę, aczkolwiek raz w miesiącu stajemy do wspólnych ćwiczeń po to, żeby swoją sprawność bojową, nazwijmy to, podtrzymywać, żeby móc prawidłowo wykonać musztrę, wydawane komendy, żeby móc się prawidłowo dostosować, czyli swoim strojem, swoim uzbrojeniem do tego, żeby naprawdę wiernie przedstawiać ten XVII wiek, czyli czas Złotej Husarii Skrzydlatej, bądź nie, bo to również jest inna legenda, pewnie na inną okazję.
Rozumiem. Panie Marcinie, wiem, że braliście w zeszłym roku właśnie jako chorągiew husarska województwa kujawsko-pomorskiego, braliście udział w Lidze Husarskiej, czyli w szeregu właśnie turniejów husarskich w różnych miejscach w Polsce. Pierwszy był w Golubiu, tutaj właśnie było otwarcie tej Ligi Husarskiej. No i właśnie ja przedstawiłem Ciebie jako Zawiszę Czarnego XXI wieku, ale wiem, że nie jest to na wyrost. Wiem, że właśnie chorągiew husarska naszego województwa drużynowo zajęła pierwsze miejsce, a Ty zająłeś drugie miejsce indywidualnie właśnie wśród husarzy z całej Polski, więc jesteś Zawiszą Czarnym, tylko że z Golubia, można tak powiedzieć. Powiedz mi, jakie konkurencje odbywają się właśnie w czasie tej Ligi Husarskiej? Czy ten turniej husarski jest podobny do turnieju średniowiecznego, czy całkowicie inne tutaj są dyscypliny, inne są konkurencje?
Konkurencje są zgoła odmienne, bo są inne. Cały plac jest przygotowany w inny sposób. Może ja już nie będę opowiadał szczegółowo. W każdym bądź razie w turnieju husarskim już prędkość schodzi troszeczkę na dalszy plan. Tam trzeba wykonać więcej ćwiczeń zręcznościowych, czyli pokaz cięcia szablą, uderzenia pałaszem. Również pokazujemy tam skok przez przeszkodę. Rzeczywiście w tamtym roku naszej chorągwi udało się te zmagania wygrać. Był to szereg turniejów zorganizowanych w różnych miejscach Polski, głównie oczywiście przy zamkach.
gdzie wśród tych osób zgłoszonych do Polskiej Ligi Husarskiej i wśród tych chorągwi, które się zgłosiły, zajęliśmy pierwsze miejsce. Mamy najmłodszego husarza w Polsce jeżdżącego konno, więc to też cieszy, że te najmniejsze grono chce tą rekonstrukcją się zajmować i chce nawiązywać właśnie do naszych wspaniałych korzeni.
Rozumiem. Marcin, i pytanie na koniec. Jutro zaczyna się turniej rycerski. Jutro odbędą się pierwsze właśnie tutaj walki na placu tereniowym przed Zamkiem Golubskim. No i pytanie moje, która z konkurencji jest dla Ciebie najtrudniejsza i dlaczego?
To tak jak mówiłem, no najbardziej loteryjna jest właśnie ta chusteczka, gdzie nikt z nas nie wie, czy ktoś ją podniesie, czy ktoś ją nie podniesie. To jest bardzo trudny rok dla nas wszystkim, o czym oczywiście wiadomo. Dla mnie największą szkodą i żalem jest to, że nie będę mógł jednak skruszyć kopii z najlepszymi rycerzami Europy, którzy tutaj do nas przybywali. Jesteśmy w kontakcie. Oni również wiedzą, że jest to bardzo trudna sytuacja. Sytuacja nie dotyczy tylko naszego kraju. Największe turnieje Europy również zostały odwołane i nie tylko, bo i w Kanadzie zostały odwołane turnieje. Czekamy na rok następny, tak naprawdę już w tej chwili przed turniejem. Czekamy i nie możemy się doczekać kolejnego turnieju w przyszłym roku po to, żeby znów się spotkać i żeby tą kopię przed Zamkiem Golubskim na swoich tarczach skruszyć.
Super. Panie Marcinie, dziękuję bardzo za rozmowę. Kochani, mimo tego, że skończyły się już normalne lekcje, mamy wakacje, to jednak chcemy Was zaprosić właśnie do tego, abyście śledzili Kujawsko-Pomorską e-Szkołę. Tak jak zauważyliście, będziemy w różnych miejscach, będziemy opowiadać o różnych wydarzeniach. Będziemy starali się to, aby na naszych lekcjach zawsze pojawiali się goście, którzy będą opowiadać o swojej pasji, opowiadać o historii. Zapraszamy do oglądania Kujawsko-Pomorskiej e-Szkoły. Zapraszamy do poznawania historii husarii, zamków i innych ciekawych miejsc oraz wydarzeń.
Dziękuję, panie Szymonie.
Dziękujemy.